Finał Rolnik szuka żony dziewięć za nami. Czy relacja Justyny i Tomasza R. przetrwała? Czy pozostałe kandydatki mają żal do rolnika? Zobaczcie, co się wydarzyło. W finałowym odcinku Rolnik szuka żony dziewięć Tomasz R. miał okazję porozmawiać ze wszystkimi kandydatkami, które przyjechały na jego gospodarstwo, ale również zdradzić widzom, czy jego związek z Justyną przetrwał. Nie zabrakło łez wzruszenia i poważnych deklaracji. Zobaczcie, co się wydarzyło w ostatnim, niedzielnym odcinku show. Justyna i Tomasz R. z Rolnik szuka żony są parą? W finałowym odcinku Rolnik szuka żony dziewięć wszyscy rolnicy musieli podjąć lub ogłosić swoje ostateczne decyzje w kwestii związków i relacji, które rozpoczęły się w trakcie trwania programu. Tomasz R. już na samym początku wiedział, że jego serce bije najmocniej przy Justynie i to właśnie ona została najdłużej jego w domu. Jako pierwsza zrezygnowała Kasia, obecna w studiu w trakcie finału. Uczestniczka marzy o kościelnym ślubie, a rolnik ma już taki za sobą, dlatego sama postanowiła opuścić gospodarstwo. Czy dziś żałuje? Kiedy pokazywano fragmenty z jej udziałem, Kasia rozpłakała się i musiała na chwilę wyjść. Na co dzień staram się być silnie emocjonalną osobą, zaskoczyło mnie, że się rozpłakałam, mówiła Kasia. W studiu w trakcie finału Rolnik szuka żony zabrakło Klaudii, która niedawno została mamą. Ta przyznała, że od początku czuła, że faworytką Tomasza jest Justyna, ale w ogóle nie ma do niego żalu, dziś skupia się głównie na córce, a kiedy o niej mówi, nie może powstrzymać łez. Dobrze się stało. Tyle mogę powiedzieć. Ja mam swoje życie, ja mam córeczkę, dla mnie to najważniejsza rola, te emocje, jak mówię o córeczce. Klaudia zabrała również głos w sprawie ostrych komentarzy widzów, którzy sugerowali, że w show szukała tatusia dla swojego dziecka. Przyznała również, że z Tomaszem nie mogłoby jej połączyć nic więcej niż przyjaźń.
To tak nie było, że ja przyszłam do programu szukać tatusia, po prostu mi się nie udało i szukałam drugiej relacji. Tomasz jest fajny jako kolega, na dłuższą metę to by się nie udało po prostu. Tymczasem Justyna i Tomasz R. są nadal parą. Oboje upewnili się co do swoich uczuć i chcą budować wspólną przyszłość razem. Myślą nawet o wspólnych świętach Bożego Narodzenia. Spędzimy je razem, na sto procent, ale czy będzie na stałe, to czas zdecyduje. Nikt tego nie zepsuje ani nic, deklarował Tomasza, a Justyna, jak widać, również była wzruszona.
And it's crazy if freedom is coming. The question is, will I be in the other? Put your hands up if you live in a prison. Put your hands up if you live in a prison. When the clouds roll in, you gotta down low. If you lost all of your strength, you gotta take it slow. Sometimes I wonder if my life is worth losing, 'cause I already went through hell to be where I am. Would you love me if I lost everything? Would you love me if they give me a call? Mama always said life could. Oh, I gotta have, gotta have it when I lean close to the wall and I touch the burning flame of desire. Where are the gas with all that I really now the car is still moving, still sing. I thought to myself, what could you do? You know, you know, you gave me that, and I grew up feeling telling me that I showed you. Why must I love you? Why must I care the most important thing?